Dzisiejsza medytacja jest medytacją oczyszczającą, uwalniającą. Medytację mówię w formie męskiej, więc kobiety zmieniają na formę żeńską, powtarzając za mną. Określenie najczystsze źródło światłej miłości, które używam, możecie zamienić na inną formę, która wam pasuje, na przykład Bóg. Zamknij oczy i usiądź wygodnie. Plecy wyprostowane, głowa swobodnie opada na ramiona i leży swobodnie pomiędzy ramionami bez udziału mięśni. Weź głęboki oddech i wypuść swobodnie powietrze. Rozluźnij po kolei każdą część ciała partiami, zaczynając od czubka głowy. Rozluźnij wszystkie mięśnie pod włosami na głowie. Następnie przechodź na mięśnie twarzy, nie pomijając oczodołów oczywiście. Usta, żuchwa, mięśnie szyi, barki, obydwa ramiona, klatkę piersiową z plecami, brzucho z lędźwiami, podbrzusze z krzyżem, całe biodra, Podudzia, przepraszam, uda, podudzia i stopy. Zeskanuj teraz całe swoje ciało i gdziekolwiek znajdziesz jakieś napięcie, rozluźnij to. Wystarczy, że powiesz rozluźnij i się rozluźniają. Jesteś spokojny i wyciszony. Oddychasz swobodnie. Nie myślisz. Żadna myśl nie przechodzi przez głowę. A teraz całą swoją świadomość, umysł skurcz i wejdź do pola serca, do środka swojej klatki piersiowej i tam zobacz wewnętrznym okiem to światło i poczuj miłość. Oznakami, że jest już to połączenie, jest błogość na twojej twarzy, rozluźnienie się mięśni jeszcze bardziej twarzy. Poczujesz się, poczujesz to lepiej na twarzy. Obserwuj swoją twarz. Przywitaj się ze swoją duszą, podziękuj jej za pomoc, za podpowiedzi, za opiekę. Następnie wyobraź sobie promień świetlistej energii wychodzącego z tego światła w twojej piersi i kieruje się on przez górę, przez twoją głowę do centrum wszechświata, do źródła, do źródła najczystszej miłości i światła, do Boga. Jesteś połączony ze źródłem najczystszej miłości i światła. Nawet jak nie czujesz tego, to i tak jesteś połączony, gdyż twoja intencja ma moc sprawczą. Jestem wdzięczny najczystszemu źródłu światła i miłości za życie i doświadczenie. Jestem wdzięczny za miłość i światło, za rozszerzanie mojej świadomości, za opiekę, ochronę i prowadzenie.
Jestem wdzięczny za wszystkie dary otrzymane i te, które otrzymuję w tych czasach, teraz. Proszę najczystsze źródło światła i miłości o oczyszczenie, wypełni-, wypchnięcie energii szarych, ciemnych z mojego jestestwa. Proszę o usunięcie energii połączonej z innymi istotami lub urządzeniami. Jedynym połączeniem, na które wyrażam zgodę, jest miłość i światło pochodzące z najczystszego źródła światła i miłości. Widzę teraz słup światła wychodzący ze źródła, który dosięga mojego ciała i wchodzi od góry, od czubka głowy i wypycha w dół szarość i ciemność znajdujące się w moim ciele. Światło wypełnia całą głowę i szara, ciemna energia jest wypychana do szyi, następnie do klatki piersiowej i do brzucha. Miejsce tej szarej, ciemnej energii zawsze wypełnia światło i miłość. Następnie schodzi do podbrzusza, do ud, do podudzi, aż z całego światła, aż z całego ciała wypchnięta ta szara masa, ta szara energia jest kierowana do centrum Matki Ziemi, które jest kulą światła i tam spalana i zmienia się w światło. Proszę najczystsze źródło światła i miłości o miłość i światło, by wypełniło każdą komórkę mego ciała, każdy narząd i uzdrowiło je.
Proszę, by światło i miłość zharmonizowało wszystkie moje ciała, fizyczne, duchowe, energetyczne, mentalne i astralne. Wszystkie moje ciała są jednią. Pracują razem w pełnej harmonii. Proszę najczystsze źródło światła i miłości o spalenie mojej karmy i o zerwanie wszelkich zależności powinności. Wybaczam wszystkim istotom, które wyrządziły mi jakąkolwiek krzywdę w tym życiu i we wszystkich moich poprzednich wcieleniach, przez które jestem z nimi powiązany. Proszę o wybaczenie tej istoty, że była we mnie przyczyna, która je przyciągnęła do mnie. Proszę o wybaczenie krzywd, które ja wyrządziłem tym istotom, świadomie i nieświadomie. Proszę, by te istoty wybaczyły sobie. Wybaczam sobie wszelkie emocje agresywne wobec tych istot i wobec siebie. Wybaczam sobie. Proszę najczystsze źródło światła i miłości o wybaczenie tym istotom wszystkich krzywd, które mi wyrządziły A także o wybaczenie mi, że była we mnie przyczyna ich przyciągnięcia do siebie i krzywd, które ja wyrządziłem im. Przecinam więzy nas łączące raz na zawsze. Zgodnie z moją wolą daną mi przez, daną przez źródło i proszę Najczystsze Źródło Światła i Miłości o zmaterializ- zmaterializowanie tego aktu, zsyłając na nas strumień miłości i światła. Niech tak się stanie w imię Najwyższej Miłości. Niech łączy nas tylko miłość i światło pochodzące z najczystszego źródła światła i miłości. Proszę Najczystsze Źródło Światła i Miłości o miłość i światło, by wypełniło każdą komórkę mego ciała, każdy narząd i całe jestestwo i uzdrowiło je. Wszystkie moje ciała są jednią, pracują razem w pełnej harmonii. Strumień światła i miłości w formie białego, opalizującego światła ze źródła wchodzi przez czubek głowy i rozświetla obydwie półkule mózgowe, harmonizując je. Zwracam uwagę na dokładne wypełnienie obu półkul mózgowych jednolitym światłem.
Światło to wypełnia całą głowę, następnie szyję, barki, ramiona, całą klatkę piersiową. Poczuj tą falę gorąca, która, to, która powoduje to światło i miłość źródła. Następnie światło to wypełnia jamę brzuszną i wszystkie tam znajdujące się narządy, łącznie z biodrami, całą miednicą. Zwróć szczególną uwagę w miejsce, gdzie czujesz chłód lub coś dziwnego i rozświetl je jeszcze mocniej i dłużej, uzdrawiającym światłem i miłością. Poczuj w tych miejscach gorącą, tą falę gorąca, która uzdrawia. Następnie światło rozświetla uda, kolana i podudzia, rozświetlając także stopy. Spójrz na, na swoje ciało z dystansu i zobacz rozświetlone ciało i otoczkę opalizującej jasności dookoła Twojego ciała, taką aurę. Światło wychodzące ze stóp schodzi do Matki Ziemi, do jej centrum, do kuli światła. Światło z tej kuli światła, z centrum Ziemi, światło Matki Ziemi wchodzi z powrotem stopami do Twojego ciała, rozświetla jeszcze mocniej stopy, podudzia, uda, biodra, brzucho z podbrzuszem, klatkę piersiową, ramiona, barki, szyję i głowę.
Wychodzi ze, z głowy w postaci słupa światła i idzie, kieruje się w kierunku wprost do centrum wszechświata, do najczystszego źródła światła i miłości i łączy się tam z nim. Wywołuje to falę, następny słup światła, który jeszcze bardziej rozświetla Twoje ciało. Zwróć uwagę na to, jak wygląda teraz to światło w Twojej piersi, jak ono jest o wiele większe niż było na początku, jak tylko rozpoczynaliśmy tę medytację. Spójrz na to światło wewnętrznym okiem, poczuj jego gorąco ciepło, jak ono się rozprzestrzenia. Wychodzi daleko poza Twoje ciało i idzie dalej i dalej i dalej. Jest coraz większe, coraz bardziej ma większy zasięg. W miejscach, gdzie masz jakiekolwiek problemy zdrowotne, wróć do nich teraz i skieruj to energię światła, to, to światło z najczystszego źródła świata miłości i rozświetl te miejsca jeszcze bardziej. Poczuj te gorąco, które rozgrzewa te miejsca i uzdrawia je. Dziękuję bardzo.